Halloweenowym dżemie. Mamy tu pełno dobrych świrów rowerowych.
Siema.
Co?
Siema.
Witam. Dobry.
Lubię małe dzieci.
I będzie dobite. Yeah!
Haj tu! W dzisiejszym odcinku jesteśmy na kruszarni z dobrymi ziomkami.
Czekaj.
Jesteśmy na halloweenowym, halloweenowym dżemie i mamy tutaj Stanisława.
Opa.
Dobrze latamy. Bum! Mamy tu pełno dobrych świrów rowerowych. Pamiętajcie, aby zostawić suba, łapkę w górę, ten szary przycisk na dole.
Ej, Widzicie to? Ja nic nie muszę robić na tym odcinku. Ale proszę spojrzeć, jaki duszek. Czy też? A ty co? Zabunkrowałeś się z bagietą?
Mm, to jest e, tak. Domowej roboty sam robiłem rogalik z dżemikiem i masełkiem.
Ale tego dżemiku to chyba sobie poszczędziłeś, kurwa.
Nie, no właśnie dużo jest. Spierdalaj, mało lacie.
Do kamery parę słów.
Siema.
Co?
Do kamery.
No to to, to, to.
Teraz ty.
No to, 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 to.
Może już wiesz, że jestem współwłaścicielem Invelo Energy, firmy z branży O Z E.
Siema. Witam. Dobry.
Lubię małe dzieci.
Ja też małe dzieci lubię. No ty to to wiemy, no. Ale nie przeklinaj, bo to będzie na YouTube.
E, kurde bele.
Małe dzieci. Kurde bele, lubisz małe dzieci?
będzie.
Powiedz.
E, Moja dziewczyna ma trzynaście lat i bardzo się kochamy.
Będziesz na YouTubach. No.
Ty poczekaj, zaraz.
No.
Prawie się wywaliłem.
Pięć słów.
O, salam aleikum, bracie, salam aleikum.
Salam aleikum, aleikum salam.
Z Wojtusiem będziemy latać. Eee, salam aleikum, aleikum salam.
A co to jest za rower?
Nie wiem, jakiś grat ze śmietnika wyciągnął.
Okej.
Proszę spojrzeć na tego zawodnika. Olinsy wybierają. O, tutaj kreweta style. O, proszę spojrzeć. I będzie dobite. Yeah!
Kombo!
Ale se piernął dobrze, co? Dobrze se piernął. Dobrze se dał. O, ale to miał!
Ja, dobite.
Kielecku, jechać odkręcanie whipa. Junior będzie dobry. Dlatego.
Teko, teko.
Kanapeczka.
Opa! Nagrane.
Chodź, chodź, coś ci pokażę tutaj.
Czekaj, czekaj, muszę zoom włączyć.
Eee!
Jedzie Jibber.
Po, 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 po!
Ej, to jest Buxton?
Buxton.
Oj, oj, oj. Przesuń się, Bartek.
Przesuń się!
Let's crack some fucking...
It's crack a o'clock!
O kurwa! Ale strzeliło! To znaczy, że oryginalne. Yo, jesteśmy na kolejnej miejscówce, kawałek obok, jesteśmy w potężnym wąwozie, jak możecie zobaczyć. No jest wysoko, jakby to klasyk powiedział. Ładujemy tutaj fajne skoczki, dobrze jest wyszejpowane, Adamek zrobił dobrą robotę, Cygan próbuje się wrąbać w kadr, ale nie daj mu.
Nie, się nie wpierdam w kadr. Ja się nie...
No generalnie jest dopierdziel, ciężka techniczna hopa, można pokazać. Hipek, który jest trochę dla amatorów przerażający, gdyż wystają belki. No i jest tu po prostu szybko, bo zjeżdża się z wąwozu. Zatem co? Jeździmy.
Dbam o ciebie. Wow!
Yo!
Dbam o ciebie. Wow!
Yo!
Co? A?
To było. Patrz, patrz, dawaj, drill, drill, drill. Dawaj.
Dawaj, młodziutki.
Oj, oj, oj!
Dawaj!
Dawaj! O ku... O ku... Normalnie jak są tu, to on tu.
Dawaj, łap, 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 łap.
Yeah, dobrze, dobrze!
Jak oni to ratują, ty? Dobra, no oglądaliście się już pato ekipy, więc na koniec moje P O V. Ale zarzuciło. Oh shit, zarzuciło dość mocno. Właśnie wracam z pato miejscówki, tak dla jasności. My się tak nie zachowujemy, my jesteśmy grzecznymi dzieciakami, więc wszystko, co się wydarzyło w tym odcinku, nie powtarzajcie tego w domu. Robiliśmy to, bo jesteśmy profesjonalistami. No i co, napiszcie w komentarzach, który Pato Rider wam się najbardziej podobał. Ja zmykam do chaty, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!